Zbiory A i B wyglądają tak. Zaznaczmy wspólne elementy dla tych dwóch zbiorów. To jest zero, cztery, później mielibyśmy osiem, prawda? Widzimy, że tutaj elementy powstają według takiej reguły, że do poprzedniego elementu po prostu dodaje się dwa. Więc mielibyśmy osiem, dwanaście też byłoby wspólnym elementem ze zbiorem A i tak dalej. Czyli wychodzi na to, że e, zbiór B, wszystkie jego elementy są wspólne ze, e, z elementami zbioru A. I teraz ze zbioru A wyrzucam zbiór B. Co mi zostanie? Ze zbioru A wyrzucam. Dobra, zero, cztery, czyli tak naprawdę zostanie mi co czwarta liczba, zaczynając od dwójki, nie? Czyli mam dwójkę, szóstkę, później miałbym dziesiątkę i tak dalej do nieskończoności. Natomiast jeśli ze zbioru B wyrzucę zbiór A, to w zbiorze B co mi zostanie? Wyrzucam zbiór A. Patrzcie, każdy element skreślam, czyli wychodzi na to, że no, według tej reguły skreślałbym te elementy aż do nieskończoności. Więc jeśli ze zbioru B wyrzucę zbiór A, to nic mi nie zostanie w zbiorze B. Mamy zbiór pusty.